Can you do it? Say it in English. Czy idziesz dzisiaj do kina? Are you going to the cinema today? Ona teraz nie je frytek. She isn't eating chips now. Czy oni dzisiaj pracują? Are they working today? Repeat after me. Wiesz już, że jeśli chcesz powiedzieć o sytuacjach, które dzieją się teraz, now, albo dzisiaj, today, to użyjesz czasu present continuous. Do jego tworzenia będzie nam potrzebne to be w odpowiedniej formie, a do czasownika dodasz końcówkę ing. Na przykład, ty teraz pracujesz. You are working now. A jak zadać pytanie w czasie present continuous? Dokładnie. Tutaj wykorzystasz swoją wiedzę dotyczącą czasownika to be i tak samo jak w przypadku czasownika to be, aby zadać pytanie w czasie present continuous, należy zamienić czasownik to be miejscami. Czy ty teraz pracujesz? Are you working now? To teraz ułóż przeczenie. Jak zrobić zdanie przeczące w czasie present continuous? Dokładnie. Do czasownika to be dodajemy not. Ty nie pracujesz teraz. You aren't working now. To powiedz teraz, czy ona idzie dzisiaj do kina?
Is she going to the cinema today? A jak powiesz, Wojtek nie je teraz frytek? Wojtek isn't eating chips now. Czy my idziemy dzisiaj do szkoły? Are we going to the school today? Oni nie pływają teraz. They aren't swimming now.
Let's play! Wpisz prawidłową odpowiedź, używając czasu Present Continuous. Uwaga! Wpisując przeczenia, używaj skrótów, na przykład isn't, aren't. Uzupełnij luki. Fill the gaps. OK. Oni nie pływają teraz. They aren't swimming now. They aren't swimming now. Correct. Czy my dziś rozmawiamy z rodzicami? Are we talking to parents today? Are we talking to parents today? Czy on teraz tańczy? Is he dancing now? Is he dancing now? My dzisiaj nie gramy na pianinie. We aren't playing, yes, playing the piano today. We aren't playing the piano today. Czy wy dziś jeździcie na rowerze? Are you riding a bike today? Are you riding a bike today?
Ona nie idzie teraz do kina. She isn't going to the cinema now. She isn't going to the cinema now. Czy Mark śpiewa teraz? Is Mark singing now? Is Mark singing now? Great! And now, finish the game at home. What do you remember? Teraz przypomnij sobie, co pamiętasz z zajęć numer 16, albo do nich wróć. Translate. My dzisiaj biegamy. We are running today. Oni idą teraz do sklepu. They are going to the shop now. Wy jecie dziś lody. You are eating ice cream today. Jej kot tańczy teraz. Her cat is dancing now. Excellent! See you! Bye!